Moi drodzy, znajdujemy się dzisiaj na święcie telewizji, Telekamery Teletygodnia 2024. No, jest serial nominowany, jest pan też nominowany jako aktor. Właśnie, jakie to uczucie?
Zaskakujące, jak się dowiedziałem od mojej agentki, że jestem nominowany, to mnie to zaskoczyło w bardzo pozytywny sposób. Jest to bardzo miłe uczucie, no bo wiadomo, że tutaj nagrody i nominacje uzyskuje się dzięki głosom czytelników Teletygodnia, telewidzów, którzy oglądają człowieka robotę, doceniają ją. W związku z tym to jest bardzo satysfakcjonujące i miłe.
Jeśli chodzi o właśnie telewizję, to gra w serialach, co ona dobrego daje dla was, aktorów?
Są seriale i seriale. Są seriale, które trzymają poziom i można spotkać się z bardzo fajną grupą kolegów, zawodowców, serdecznych ludzi i seriale, które też zapewniają duży, wysoki komfort pracy. I myślę, że to daje ogrom satysfakcji, a jeśli chodzi, daje też na pewno jakąś rozpoznawalność, co jeśli gra się pozytywne postacie, a ja akurat mam przyjemność taką, że gram raczej pozytywne postacie, to spotyka się później człowiek z sympatią na ulicy, więc ja myślę, że same plusy grania w takich rzeczach.
A tu?
Tak, znaczy granie to jest sama przyjemność. Ja akurat się cieszę, że te role, które w ostatnich latach mam, serialowe, są bardzo zróżnicowane, bo wcześniej miałam jednak, większość grałam komedii i byłam znana raczej z tych śmiesznych postaci, a teraz się cieszę, że jest takie zróżnicowane, że jest i komedia, w Ojcu Mateuszu uwielbiam, to jest Gibalska moja ulubiona postać z wszystkich, ale też mogłam wiem jak miłość grać taką bardziej romantyczną, przejętą, potem w serialu kryminalnym policjantkę, więc fajne, bo nam to daje taką możliwość rozwijania się, poznawania siebie, odkrywamy też swoje nowe możliwości, co jest naprawdę ciekawe, no bo na co dzień jako mama i żona raczej nie biegałabym z pistoletem, a dzięki temu serialowi mam przyjemność, więc Rafał też może w mundurze czasem pojawiać się w domu, bo przelatuje akurat z planu na plan i to jest też przekomiczne, jak dzieciaki widzą, tata w mundurze wszedł, tak, tak.
Tak, można wtedy dużo spraw załatwić.
W międzyczasie, więc na pewno to jest, oprócz tego, że sama praca jest ciekawa, no to też dość przyjemna na co dzień.
Ale czy to zawsze jest właśnie tak miło i byście polecili to wszystkim, tą pracę aktora, czy jednak ma swoje minusy?
No to jest bardzo ciężka praca.
To trzeba to uwielbiać. Ja moją pracę uwielbiam. Myślę, że moja żonka tak podobnie jak ja. Ja mówię, że nie, jak idę do pracy, to idę robić coś, co mi sprawia ogromną przyjemność. W związku z tym, jak dużo mądrych ludzi powiedziało, między innymi Steve Jobs, rób to, co kochasz, to nie spędzisz w pracy ani jednego dnia życia. Więc ja robię to, co uwielbiam.
I miejscami czasami jest ciężko, no bo jeśli kiedyś był taki serial Fala zbrodni i grałem policjanta Wydziału Wewnętrznego, który przez rosyjską mafię jest trzymany w piwnicy, związany w samej bieliźnie. Scena była kręcona w lutym, nie można było włączyć żadnego ogrzewania, żadnej farelki, niczego takiego, bo to bzyczy, w związku z tym przeszkadza kamerom, przeszkadza dźwiękowi. No i później jak wróciłem po takich zdjęciach, byłem wyczerpany. Miałem też zdjęcia, gdzie byłem zawieszony na wysokim budynku, kręciliśmy jesienią, przycinał taki deszcz jeszcze zmarznięty. Ja byłem w samym smokingu.
No, byłeś chory po zdjęciach, to prawda.
Tak, więc czasami są to dosyć duże wyzwania, czasami człowiek jest chory, na szczęście rzadko to się zdarza, ale w większości jest to praca, która przynosi ogrom satysfakcji i człowiek wraca jeszcze z uśmiechem na ustach do domu.
Ale to, co mówi Rafał, trzeba naprawdę lubić tą pracę, bo raz, że może być, jeżeli jest, to może być ciężko, ale też często tej pracy może nie być, bo na naszym rynku nie ma aż tyle produkcji, ile aktorów chyba w każdym kraju, więc trzeba po prostu to kochać i mam nadzieję, że każdy z nas przychodzi ten moment, kiedy możemy się sprawdzić, nas zauważają. Cały czas czekamy też na te role, największe role może jeszcze przed nami.
Tak, różnica, o przepraszam bardzo, różnica też jest taka między osobami, które wiadomo, że to jest ich środowisko i że to jest ich broszka, kolokwialnie mówiąc, między ludźmi, którzy źle się w tym czują, że czasami jak rozmawiamy o wyjściu na scenę, to ja spotykam się z opiniami, kurde, jestem zestresowany, ja nie chcę tam wychodzić. Ja mówię, ja uwielbiam, ja czekam, żeby tam wyjść. Ja już chcę się spotkać z tymi ludźmi, z naszymi widzami. A jeszcze teraz mam taką przyjemność, że gram praktycznie w samych komediach, więc to jest lepsze czasami niż terapia u psychologa, bo po całym <laughs> dniu, znaczy nie dniu, po kilku godzinach spektaklu, gdzie generalnie jest wesoło, jeszcze jak światło się zapala i widzimy, jak kurtyna się unosi, te roześmiane twarze, no to później człowiek na skrzydłach wraca do domu i jak spektakl kończy się o godzinie 22, to jeszcze do jakiejś pierwszej w nocy nosi ta energia, te wysokie serotoniny.
Kochanie, twoja telekamera wzywa, już wzywali na scenę, więc musimy już...
Także
<laughs>
Ja tylko zadam jeszcze pytanie, jak umiejętnie zagrać razem w serialu? Czy lepiej się gra właśnie z drugą połówką, czy jednak z obcą aktorem, aktorką?
A, dobre pytanie. Akurat w tym serialu uważam, że to jest sama przyjemność.
my gramy razem w Ojcu Mateuszu od 16 lat.
Bo gramy w Ojcu Mateuszu i gramy po prostu tak komiczne postacie, że to jest sama przyjemność.
Małżeństwo, tak. Tak nam się przynajmniej wydaje.
Staram się dorównać Gibalskiemu, ale ostatnio mąż mówił, musisz zobaczyć ten odcinek, bo po prostu co ty tam wyrabiasz, prześmieszne, ale ja mówię, że to jest inspiracja Gibalskim, więc tutaj się gra przyjemnie.
Nie, nie, to ja dorównuję, staram się dorównać Gibalskiej.
Nie wiem, jakby było, jakbyśmy grali w serialu poważnym i dramatycznym, no myślę, że byłoby to ciężkie, bo grać złe emocje z kimś bliskim to chyba nie byłaby fajna rzecz, ale mamy tą przyjemność, że gramy komedię i sami siebie rozbawiamy nawet w pracy, więc czasami praca jest ciężka, bo ciężko nam utrzymać, <laughs> żeby się nie śmiać w scenie.
Tak, problem polega na tym, żeby zachować powagę w scenach.
Powagę.
I to jest największe wyzwanie dla nas.
To na zakończenie tylko zdradźcie mi, kochani, przepis na udany związek w showbiznesie, bo ciągle czytamy o tym, że się te sławne związki rozpadają. A wy może potwierdzacie regułę, że da się.
A to się tak nie da po prostu, sobie my już pewnie 100 tysięcy razy jesteśmy i pokłóceni, i niepokłóceni, ale jak to mówią, wytrzymujemy ze sobą.
<laughs> Ze sobą.
Poczucie humoru?
Na pewno.
O tak, to jest wentyl bezpieczeństwa.
Oj, gdyby nie poczucie humoru, to byśmy chyba tak nie dali rady.
Tak.